Szanowni Państwo, zapraszam do zapoznania się z moimi strategiami inwestycyjnymi o nazwie Ace Active. Nowe podejście do Asset Management. Andrzej Stefaniak. Dane kontaktowe są podane w tle oraz w opisie filmu. Pozdrawiam. Witam dzisiaj o poranku. Nasdaq, czyli nowe maksima wszechczasów, giełda. Co dalej? To jest temat przewodni tego wpisu. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. Zaczynamy. Nasdaq, czyli nowe maksima wszechczasów, giełda co dalej? Drodzy Państwo, na naszych oczach nie trwa żaden okres uspokojenia, nie trwa okres braku tendencji. Po prostu obserwujemy kontynuację tendencji wzrostowej w taki sposób, że mamy nowe maksima wszechczasów na indeksie Nasdaq. Wall Street kontynuuje wzrosty. Ewidentnie widzimy ochotę na wyciągnięcie indeksów giełdowych na koniec roku tak wysoko, jak tylko się da, więc pytanie, giełda co dalej? Czy ta szansa na kontynuację wzrostów będzie utrzymana? Czy jest cały czas scenariuszem bazowym? W jaki sposób interpretować zachowania indeksów giełdowych? No i co możemy się dalej spodziewać po zachowaniu rynku akcyjnego, czyli rynku związanego z ryzykiem? Dlaczego giełda rośnie? Przykład płynie z DAX-a. Tendencja wzrostowa bardzo silna, która równolegle postępuje na bardzo słabych danych makroekonomicznych, wprawia w zdumienie bardzo dużą część rynku. Ale dlaczego tak się dzieje? Ponieważ mamy dynamiczne spadki rentowności niemieckich obligacji. Jeżeli rentowności spadają, to w modelach wyceny przyszłych cen aktywów te wyceny stają się coraz wyższe. Dlatego też jest bardzo dynamiczne pompowanie indeksów giełdowych, wzrosty, które zaskakują części rynku i praktycznie występują one bez żadnej korekty spadkowej. Efekt jest taki, że mamy nowe maksima wszechczasów nie tylko w Niemczech, ale także już w Stanach Zjednoczonych. Więc winowajcą hossy na giełdzie papierów wartościowych, winowajcą tego, że mamy nowe maksima wszechczasów, są rynkowe stopy procentowe. Dlatego pierwszy slajd, który jest w tle, pokazuje macierz spreadów między różnymi państwami na obligacjach dziesięcioletnich i oczywiście same rentowności obligacji. I co jest dla nas interesujące, utrzymywanie się cały czas poniżej 4% na rentowności amerykańskich papierów, sprzyjanie tendencji ku temu, żeby niemieckie dziesiątki spadły poniżej poziomu 2% na rentowności, dyskontowanie przyszłych obniżek stóp procentowych sygnalizuje, że odpowiedź na pytanie giełda co dalej jest optymistyczna. Jeżeli rentowności będą dalej spadać, będziemy mieć nowe maksima wszechczasów, kontynuację tendencji wzrostowej i prawdopodobnie jeszcze przed końcem roku indeks Standard & Poor's wybije się także na swoje nowe maksima wszechczasów, idąc za tym, co się dzieje na indeksie Nasdaq 100. Bardzo ładna tendencja wzrostowa wynika przede wszystkim z zachowania rentowności amerykańskich obligacji, a przykładem tego jest wykres, który jest teraz w tle, czyli nałożenie zachowania rentowności dziesięcioletnich obligacji w Japonii z tym, co się dzieje na indeksach giełdowych w Japonii, czyli w tym wypadku na indeksie Nikkei. Korelacja jest widoczna jak na dłoni. Za każdym razem, kiedy rentowności spadają, indeksy giełdowe idą w górę i tak powinno być także w kolejnych dniach, w kolejnych tygodniach, miesiącach i w oczekiwaniu na pierwszą obniżkę stóp procentowych. Więc odpowiedź na pytanie giełda co dalej jest uzależniona od stóp procentowych. I jak wiecie, drodzy Państwo, 10 minut po decyzji Fedu w sprawie stóp procentowych w komentarzu, który się pojawił na moim kanale, ukułem już tezę o tym, że pivot Fedu i oczekiwanie na pierwszą obniżkę stóp procentowych sprawia, że prawdopodobnie także w pierwszym kwartale indeksy giełdowe pójdą w górę, ze względu na to, że będą kupowane plotki, a ta plotka w żargonie rynkowym będzie to ten okres, moment pierwszej obniżki stóp procentowych, więc dopiero gdyby taka obniżka miała miejsce, być może w marcu, być może w kwietniu, to dopiero wtedy będzie szansa na jakąś większą korektę spadkową, ponieważ dopiero wtedy będzie pretekst do wywołania takiej korekty zgodnie z rynkowym powiedzeniem, by sprzedawać fakty. Więc moim zdaniem perspektywy na kolejne dni, tygodnie i na kolejne 3 miesiące są cały czas prowzrostowe na indeksach giełdowych na całym świecie. Z technicznego punktu widzenia indeks Nikkei ma bardzo dużą ochotę, szansę na to, żeby wrócić do wzrostów, tworzyć także swoje nowe maksima wszechczasów i te zachowanie rentowności sprzyja popytowi na ryzyko. Nie widać spadków na giełdzie w Hongkongu, dlatego też szanse na wzrosty moim zdaniem są jeszcze większe, ponieważ takie neutralne wydarzenia na giełdzie w Hongkongu sprzyjają temu, że nie ma negatywnego zjawiska i takiego nastroju dzisiaj o poranku. Mamy także ładne wzrosty na giełdzie w Korei, więc giełdy w Azji potwierdzają presję na rzecz ryzyka. Obserwowałem wczoraj na Wall Street i jest ogromne prawdopodobieństwo, że będziemy zbliżać się do poziomu 17 tysięcy punktów na indeksie DAX, że Warszawa będzie także atakować swoje opory i że w ogóle popyt na ryzyko będzie kontynuował natarcie. Sprzyja temu oczywiście także zachowanie amerykańskiego dolara. Moim zdaniem jesteśmy bardzo blisko tego, żeby trwale wyjść nad poziom 1,10. Mamy także brak umocnienia jena japońskiego na parze dolar do jena i w ogóle względem innych walut. Dlatego też i jen sygnalizuje ochotę na nawrót do tendencji wykorzystywania strategii carry trade, finansowania jenem inwestycji ryzykownych na całym świecie.
Cena złota kontynuuje wzrosty, utrzymując się blisko maksimów, które były obserwowane po decyzji Fedu, i jeżeli okaże, że podczas sesji w Europie miedź wychodzi na potężny opór 8650 dolarów, to będziemy świadkami uruchomienia dodatkowej presji na popyt, ponieważ i miedź będzie sygnalizowała nastroje, które będą sprzyjały ożywieniu gospodarczemu, a ożywienie gospodarcze ma być konsekwencją właśnie obniżek tych rynkowych stóp procentowych i w ogóle stóp procentowych w 2024 roku, a giełda papierów wartościowych właśnie taki scenariusz teraz wycenia. Jeżeli ropa naftowa będzie się utrzymywała poniżej oporu 77-75 dolarów, to presja na to, żeby te stopy procentowe w ujęciu rynkowym także utrzymywały się na poziomach zbliżonych do minimów i kontynuowały spadki, będzie moim zdaniem scenariuszem bazowym. Ropa naftowa, przypomnę, dla mnie jest wskaźnikiem wyprzedzającym zjawiska inflacyjne. I dodatkowo, jeżeli zakończy się konsolidacja, ta korekta boczna teraz na Bitcoinie, jeżeli będziemy pokonywać opory w rejonie 44 tysięcy dolarów, to kryptowaluta moim zdaniem będzie także na dobrej drodze, by przetestować potężne opory w rejonie 48 tysięcy dolarów. Dla mnie jest to scenariusz bazowy, spodziewam się tego i scenariusz ten byłby możliwy do negacji, ale tylko w krótkim terminie, gdyby doszło do pokonania poziomu 40 tysięcy dolarów, więc na chwilę obecną scenariusze prowzrostowe to są scenariusze bazowe. Dane makroekonomiczne dzisiaj najciekawsze moim zdaniem będą te o godzinie 16 o zaufaniu konsumentów. Dla Wielkiej Brytanii dane o inflacji, więc funt brytyjski powinien na to reagować, a dane z Polski to będą pierwsze twarde dane makroekonomiczne za listopad. Poznamy produkcję przemysłową, poznamy inflację w ujęciu producentów oraz poznamy wynagrodzenia. I im wyższe będą wynagrodzenia, tym głośniejsza będzie teza, że boom konsumpcyjny będzie sprzyjał wzrostowi gospodarczemu w Polsce w przyszłym roku w skali mocniejszej niż chcą nawet optymistyczne prognozy, a to dodatkowo będzie czynnik zachęcający do kupowania polskich aktywów i w takiej sytuacji im wyższe te wynagrodzenia, tym silniejszy powinien być złoty, tym silniejsze powinny być zwłaszcza indeksy giełdowe w Warszawie, które szturmują swoje opory. Jak widzimy tutaj na wykresie, te poziomy, które są teraz obserwowane, to są naprawdę mocne poziomy i gdyby się okazało, że nie ma jakiejś korekty spadkowej w Warszawie, jeżeli się okaże, że te opory nie generują korekty, to zgodnie z rynkowym powiedzeniem, jeżeli coś nie chce spadać, będzie rosnąć, będzie ogromne prawdopodobieństwo, że trwale będziemy pokonywać te poziomy, zachęcając do wywołania następnej fali wzrostowej.
Na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, a te wzrosty także są napędzane spadkami rentowności polskich obligacji, ponieważ to same zjawisko, które wyciąga indeksy giełdowe w górę w Japonii, w Niemczech, w Stanach Zjednoczonych, dotyczy także rynku krajowego. Jeżeli rentowności polskich obligacji spadną poniżej 5% na trwale, to będzie to paliwo ku temu, żeby łamać opory na giełdzie w Warszawie i moim zdaniem tego należy się spodziewać. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków i widzimy się i słyszymy dzisiaj po południu. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się, dużej dodatniej stopy zwrotu. Cześć!